Jakiś czas temu pojawił się pomysł, by w Końskich utworzyć filię zamiejscową Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kielcach. To by oznaczało, że w naszym mieście można by zdawać egzamin na prawo jazdy. Filia miałaby mieścić się w budynku na stadionie OSIR przy ulicy Maratońskiej, a egzaminy odbywałyby się też na placu manewrowym znajdującym się obok niego. W ostatnich dniach budynek oddano do użytku. Powracamy więc do tematu powstania ewentualnej filii. Z myślą o tym, że do Końskich wprowadzi się filia WORD-u, nieco zmodyfikowano budynek, który powstał na stadionie OSIR.
Myśmy przeprojektowali część wnętrza tego budynku, tak żeby spełnić warunki techniczne dla organizacji takiego oddziału zamiejscowego Ośrodka Ruchu Drogowego. Złożyliśmy propozycję Zarządowi Województwa Świętokrzyskiego uruchomienia takiej filii. Dzisiaj w województwie świętokrzyskim jest jeden centralny wojewódzki ośrodek w Kielcach i jedna filia, jeden ośrodek zamiejscowy w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wiemy dobrze, że nasi mieszkańcy, no żeby móc przygotować się do egzaminu na prawo jazdy, no muszą z swoimi strukturami jeździć do Kielc i tam nabywać umiejętności, no bo tam będą zdawać egzaminy. W związku z tym to powiększa koszty przygotowania, zarówno ponoszone przez szkoły nauki jazdy, jak i ostatecznie przez samych kursantów.
Sprawa zdawania egzaminów na prawo jazdy w Końskich rozwijała się w bardzo dobrym tempie. Pilotowania jej podjął się były członek zarządu województwa świętokrzyskiego Mariusz Gosek, a WORD zaczął wykonywać w Końskich pierwsze kontrole.
Udało się zainteresować i znaleźć entuzjastę dla tego pomysłu w województwie świętokrzyskim, ale teraz chwilowo sprawa tąpnęła, ponieważ takim entuzjastą był ówczesny członek zarządu województwa świętokrzyskiego, pan Mariusz Gosek, który sprawę obiecał pilotować do szczęśliwego zakończenia, ponieważ został posłem, to jakby z racji oczywistych sprawa troszeczkę przycichła. Mieliśmy już kontrolę z samego ośrodka, która sprawdzała infrastrukturę drogową, na ile ona mogłaby służyć rzeczywiście do sprawdzania w postaci egzaminu praktycznego umiejętności zdobytych na kursach prawa jazdy. Mamy wszystko, co jest potrzebne, żeby takie umiejętności sprawdzić, czyli mamy drogi dwukierunkowe, jednokierunkowe, drogi dwupasmowe, mamy ronda, mamy światła, mamy wiadukty, a więc wszystko, co może być przedmiotem sprawdzenia umiejętności i wiedzy o tym, jak się poruszać pojazdem samochodowym, w Końskich jest dostępne.
Poseł Gosek jako członek zarządu województwa odpowiadał m.in. za Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. Udało nam się z nim skontaktować i sam przyznaje, że obecnie temat jest już bardziej zawiły, a winny temu jest koronawirus. WORD w Kielcach przez epidemię przez wiele tygodni nie pracował. Teraz zarząd województwa musi ponownie sprawdzić jego sytuację finansową i prognozy. Dopiero wtedy będzie mogła zapaść decyzja o ewentualnym utworzeniu w Końskich filii.
W tym tygodniu miałem okazję spotkać się Z następcą na stanowisku członka zarządu odpowiedzialnego za infrastrukturę komunikacyjną, w tym za nadzór nad Ośrodkiem Ruchu Drogowego, z panem Tomaszem Jamką, i przedstawić ponownie i propozycje, i powiedzmy tę infrastrukturę, która czeka w gotowości na objęcie, jeżeli tylko będzie taka wola polityczna. Oprócz tej woli oczywiście będzie decydował rachunek, ale tutaj nasze wyliczenia wskazują, że o ile sam powiat konecki to mógłby zbyt mało generować chętnych do nauki jazdy i potem zdobywania prawa jazdy w egzaminach, czyli byłoby to ryzyko zakładanego deficytu takiego środka, o tyle nasze położenie przy granicy z województwem mazowieckim i łódzkim, przy bliskości Przysuchy, Opoczna i gmin należących do tych powiatów, mogłoby i już dzisiaj powoduje zainteresowanie, potencjalne zainteresowanie zdających egzaminy takim ośrodkiem. Czyli moglibyśmy liczyć na to i mamy takie potwierdzenie z Wydziału Komunikacji, zarówno ze Starostwa Powiatowego z Opoczna, jak i z Przysuchy, że gdybyśmy taki ośrodek uruchomili, to znaczna część ich młodych ludzi sięgających po pierwszy dokument upoważniający do prowadzenia pojazdów samochodowych chętnie by zdobywali w Końskich.
Wygląda więc na to, że sprawa ulokowania w Końskich placówki Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego zależy w tym momencie od zarządu województwa oraz sytuacji ekonomicznej samego WORD-u. Kiedy tylko pojawi się więcej informacji, do tematu powrócimy.